Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone.
Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Stoi gaz morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie sami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Chwalcie sami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata.
Panie Jezu Chryste, obecny w Najświętszym Sakramencie, klękamy przed Tobą, aby kierować do Ciebie nasze modlitwy przez wstawiennictwo Twojej Matki, Maryi, która jest także naszą Matką. Dzisiejsze nabożeństwo majowe, dzisiejszą modlitwę chcemy w sposób szczególny ofiarować w intencji Światowych Dni Młodzieży, które odbędą się w przyszłym roku w Krakowie. Odpowiadając na nominację parafii Kazimierzy Wielkiej, młodzież parafii Tumlin składa Ci dziękczynienie za wszelkie łaski, za Twoją obecność, szczególnie za czas misji świętych, które przeżywaliśmy w naszej parafii. Czas spotkania z Tobą w Słowie, w konferencjach, a przede wszystkim w sakramencie pokuty i pojednania i w sakramencie Eucharystii. Boże, Ojcze Miłosierny, który objawiłeś Swoją miłość w Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym. Pocieszycielu, Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Zawierzamy Ci szczególnie ludzi młodych ze wszystkich narodów, ludów i języków. Prowadź ich bezpiecznie po zawiłych ścieżkach współczesnego świata i daj im łaskę owocnego przeżycia Światowych Dni Młodzieży w Krakowie. Ojcze Niebieski, uczyń nas świadkami Twego miłosierdzia. Naucz nieść wiarę wątpiącym, nadzieję zrezygnowanym, miłość oziębłym, przebaczenie winnym i radość smutnym. Niech iskra miłosiernej miłości, którą w nas zapaliłeś, stanie się ogniem przemieniającym ludzkie serca i odnawiającym oblicze ziemi. Maryjo, Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Święty Janie Pawle drugi,
Módl się za nami.
Kyrie eleison,
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, Święta Panno nad Pannami,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
Matko Chrystusowa, Matko Kościoła, Matko Łaski Bożej, Matko Miłosierdzia, Matko Nieskalana, Matko Najczystsza, Matko Dziewicza, Matko Nienaruszona,
Módl się za nami. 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 Módl się za nami.
Matko Najmilsza, Matko Przedziwna, Matko Dobrej Rady,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
Matko Sprawiedliwości i Miłości Społecznej.
Przygotujcie siebie dobrze do Światowych Dni Młodzieży, prosił papież Franciszek młodzież polską w Niedzielę Palmową roku dwa tysiące czternastego, myśląc o Światowych Dniach Młodzieży w Krakowie. Właściwą odpowiedź można dać tylko w oparciu o hasło: błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Wyrazem naszego przygotowania do Światowych Dni Młodzieży jest nasza modlitwa, dlatego teraz młodzież parafii Tumlin skieruje modlitwę do Jezusa Chrystusa za Światowe Dni Młodzieży.
Panie Jezu Chryste, Emanuelu,
Ty przyszedłeś, aby nas zanurzyć w miłości Trójcy Świętej. Tobie powierzamy przygotowania do Światowych Dni Młodzieży. Ucz nas poddawania się natchnieniom Ducha Świętego i prowadź do zjednoczenia z Ojcem. Niech dzięki świadectwu młodych ludzie uwierzą, że tylko w Tobie umarłym i zmartwychwstałym jest ratunek i odkupienie. Amen.
Naszym patronem jest święty Stanisław, biskup męczennik. ósmego maja przeżywaliśmy w naszej parafii uroczystość odpustową w czasie misji świętych. Także teraz chcemy wzywać jego orędownictwa, prosząc o dobre przygotowanie do spotkania w Krakowie, o dobre przygotowanie młodzieży naszej parafii, naszej diecezji. Święty Stanisławie, biskupie męczenniku, módl się za nami. Święty Janie Pawle drugi,
Módl się za nami.
Święta Maryjo, Matko Boża,
Módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Serdecznie dziękujemy młodzieży z parafii w Kaźmierzy Wielkiej za nominowanie nas do daru modlitwy. Nasze zadanie wykonaliśmy i dziś nominujemy do tego zadania parafię Łączna. Serdecznie pozdrawiamy młodzież całej naszej diecezji.
Pozdrawiamy!